Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek może Wam się wydawać taką jakby powtórką z któregoś tam mojego poprzedniego filmu, a mianowicie dzisiaj chciałbym Wam pokazać próbę prędkości mojego Quantuma Plusa na akumulatorze Lipo 3S 5500 mAh 50C. Możecie co niektórzy powiedzieć, jak tam zapoznaliście się z moimi poprzednimi filmami, że powtarzam czy odgrzewam kotleta. Natomiast chodzi o to, że można powiedzieć, zrobiłem takie jakby dwie modyfikacje, a mianowicie zakupiłem nowy akumulator, ponieważ na poprzednim filmie jeździłem tam, gdzie osiągnąłem Quantumem 65 km na godzinę maksymalnie na tym akumulatorze. Jeździłem na pakiecie, który zakupiłem razem z Quantumem Plusem, z Quantumem MT Fluxem, moim poprzednim modelem. Tamtym modelem wyjeździłem około 20, może 20 kilka, może około 30 pakietów. Następnie przełożyłem pakiet do mojego Plusa. No i znowu wyjeździłem kilka pakietów, może gdzieś koło 10. Także tamta próba była zrobiona na akumulatorze, który już miał wyjeżdżonych te 30-40 pakietów, więc już automatycznie ten prąd był troszkę słabszy, ten akumulator był słabszy. Teraz mam akumulator zakupiony nowiutki, zrobiłem tylko na nim jedną jazdę. Chciałem po prostu sprawdzić, jak model jeździ. Zakupiłem ten akumulator, ponieważ na poprzednim akumulatorze już zacząłem jeździć 10, 12, może maksymalnie 15 minut jazdy. Dlatego zauważyłem, że ten akumulator już jest słaby. Wcześniej to było około pół godziny, 30, 35, 32 minuty, 25, między 25 a 35 minut jazdy wcześniej po prostu na tym akumulatorze było. Teraz było to 12-15 minut jazdy. No to już zauważyłem, że po prostu ten akumulator jest słaby, dlatego zakupiłem nowy i zauważyłem, że mój model jest żywszy, jest lepszy, to znaczy mocniejszy, tak jakby, lepiej się zachowuje. A także zrobiłem drugą modyfikację, zaprogramowałem mój regulator w Quantumie Plusie na wyższe i niższe parametry poboru prądu, dlatego też ten model stał się, znaczy dlatego mam nadzieję i myślę, że dzięki również temu zaprogramowaniu również model stał się przez to żywszy i że tak powiem mocniejszy. Dlatego też chciałbym dzisiaj wypróbować mój model na takich, że tak powiem, mało inwazyjnych modyfikacjach, a mianowicie właśnie tak jak już wspomniałem, programowanie regulatora oraz nowy pakiet Lipo 3S 5500 mAh 50C. Także zaczynajmy. Zobaczymy, czy nasza prędkość czy ten akumulator będzie lepsza prędkość na tym akumulatorze.
Zobaczymy. W tej chwili jak zwykle włączam przy Was licznik, zeruję, czekamy aż się dostroi godzina, czyli wtedy automatycznie złapie sygnał. Ja sobie w międzyczasie już włączam model. OK. Włączam model, zapinam spinki i będziemy testować. Zobaczymy, czy mi się tylko tak wydaje, że ten model jest szybszy i żywszy na tym moim nowym akumulatorze i po tym moim programowaniu, czy po prostu naprawdę tak jest. Jak widzicie, licznik nam się dopasował, czy dostosował, złapał sygnał, czyli zapinam spinki i możemy ruszać. Ok. Wszystko mamy przygotowane. Licznik, jak widzieliście, ustawiony na 0 i zaczynamy. Oj, no sami widzicie, że model jest dużo żywszy, aż jak widać wylądował na dachu. Myślę, że jeszcze jeden przejazd i zobaczymy, co tam na liczniku mamy.
Ok, i teraz zobaczmy, jaką mamy prędkość. O kurde, zwróćcie uwagę, dobrze to widać, 76 km na godzinę. Powiem Wam szczerze, no nie spodziewałem się takiego rezultatu. Zważywszy na to, że tak jak już Wam wspomniałem, zakupiłem tylko nowy akumulator, zrobiłem programowanie regulatora i prędkość się dźwignęła 11 km na godzinę, czyli no w poprzednim filmie, w którym testowałem Quantuma, było 65 km na godzinę, teraz jest 76, 11 km więcej. No, jestem w szoku. Powiem Wam, że jestem w szoku. Jestem bardzo mile zaskoczony. Myślę, że... Ale jak widzieliście, pierwszy przejazd, no jest lepiej, jest dużo lepiej. Sami widzieliście, jaką prędkość osiągnął, także myślę, że nie jest źle, a wręcz bym powiedział, że jest bardzo dobrze. Jeszcze chciałbym Wam pokazać, zwróćcie uwagę, co się dzieje, ponieważ wcześniej na poprzednim akumulatorze i przed programowaniem czy przeprogramowaniem tego regulatora nie było takiego efektu, natomiast teraz po tym wszystkim się coś takiego stało, że ten model był, jest nadal dużo, dużo stabilniejszy na drodze i nie przewraca się tak jak mój poprzedni na przykład MT Flux, ale no, tak jak w Quantumie, no, MT Fluxie był potrzebny roller bar, tak jak Wam mówiłem już we wcześniejszych filmach, w tym modelu nie jest potrzebny. Natomiast no, po tym programowaniu, czy po tym programowaniu regulatora ten roller bar by się przydał. Model nie jest tak wywrotny jak poprzednia wersja, to znaczy jeżeli jedziemy z pełnej prędkości, nagle skręcimy, no to MT Flux mi koziołkował, lądował na dachu. Natomiast no tutaj tego efektu nie ma. I zarówno jak ruszałem na pełnej mocy z miejsca, nic się nie działo, to znaczy model ruszał, ten roller bar nie był potrzebny. W tej chwili powiem szczerze, żeby się przydał. Zwróćcie uwagę, o co mi chodzi. Mamy pilot i nacisnę spust od razu, bez takiego jakby, nazwijmy to, wolnego startu, tylko od razu na pełnej mocy do przodu. Zobaczcie, co się z modelem dzieje. Widzieliście to? Widzieliście to? Także wcześniej przed programowaniem tego nie było. Teraz jest masakra.
Dobrze, że jest lotka, która troszkę zabezpiecza go przed lądowaniem na dachu, chociaż na początku filmu zwróciliście uwagę, że jednak mi wylądował na dachu, ale to jest właśnie efekt. Jeżeli mamy przekręcone pokrętła na pełną moc, wciśniemy spust gazu do końca, do pełna, no to jest właśnie taki efekt i no trzeba uważać, trzeba po prostu uważać. Jeszcze raz Wam to pokażę. O, widzicie, gdyby nie to, że była lotka, no to już by model był na dachu, ponieważ mam nadzieję, że było to widać na filmie, jak się właśnie od tej lotki odbił. Także jeżeli chcecie, żeby wasz model był żywszy, żeby taką prędkość osiągnął, jak widzieliście, no to zróbcie sobie to programowanie regulatora. Natomiast co wam jeszcze chcę powiedzieć, że kurczę, <laughs> przepraszam, zauważyłem, że tam jakieś auto, ale jednak wycofało. Myślałem, że musimy się zbierać z pola, z ulicy. Jeszcze co Wam chcę powiedzieć, to to, że jak na model w tej skali, czyli 1.10, w tym budżecie 1200 zł model na wersji bezszczotkowej w skali 1.10, no to powiem Wam szczerze, że jest bardzo dobry. Większość z Was tego modelu, tego czy poprzedniego Quantuma zakupuje jako swój pierwszy model. Widzicie, jaka tu jest moc, jaka tu jest siła, jaka tu jest prędkość. 76 km na godzinę w takim modelu myślę, że jest wystarczające. Dla mnie, powiem Wam tak, dla mnie na chwilę obecną też jest wystarczające, ale oczywiście nie byłbym sobą, gdybym jeszcze czegoś nie zrobił, żeby podnieść tą prędkość. A już natknąłem się, jak tam przeglądałem stronę hpi.pl, natknąłem się na zębatki do tego modelu, zębatki z troszkę z mniejszą ilością zębów, zarówno atakującą na silnik, jak i odbierającą na dyfer. I jeszcze sobie takie zębatki zamówię, wymienię i jeszcze spróbuję, czy jeszcze coś więcej będę w stanie wyciągnąć z tego modelu. Ale powiem Wam szczerze, akumulator Lipo 3S 5500 mAh 50C, nowiutki, dopiero drugi raz dzisiaj założony, programowanie regulatora, no i już jest fantastycznie, już jest bardzo dobrze. Jeżeli jeszcze przyjdą zębatki i się okaże, że jeszcze pójdzie prędkość w górę, myślę, że na tym modelu chciałbym osiągnąć, jakbym osiągnął tam 80 czy ponad 80, czyli jeszcze tam te 5-8 km więcej, no to już byłbym szczęśliwy. Już na chwilę obecną, czy na razie bym już nie, no nic nie ingerował, ale to zobaczymy. Na pewno taki film się pojawi, jak tylko będę miał zębatki, jak tylko je wymienię, to na pewno taki film się pojawi i sobie go, no i po prostu będziecie go widzieć. Także myślę, że wyczerpałem temat. Jeszcze raz Wam to pokażę, ponieważ no powiem Wam szczerze, ja jak zaprogramowałem ten regulator i widziałem, jak ten model zaczyna się zbierać, dlatego podjąłem decyzję o jeszcze raz nagraniu filmu, tak jak już wspomniałem, taki jakby odgrzewany kotlet, ale sami widzicie, że jest efekt, jest różnica. Zwróćcie uwagę.
Jak się ładnie stawia na tylne koła. O, widzicie, gdyby nie ta lotka z tyłu, no to bez rollerbara niestety by się nie obyło. Musiałby być, bo tak to lądowanie na dachu. Jeżeli sobie już model wyczujecie, będziecie tego tak zwanego, jakby, jak ja to mówię, wolnego startu używać, no to wtedy można ruszyć bez, ja już Wam pokażę, o co mi chodzi. Można ruszyć bez, nie na dwóch kołach i bez ryzyka, że nam się model przewróci na dach. Ale tak to wygląda. Zwróćcie uwagę teraz. O, widzicie, da się lekko ruszyć. Także, jak widzicie, da się, jeżeli wyczujecie gaz, da się ruszyć bez stawiania go na dwa koła, bez ryzyka na lądowania na dachu, ale jak dla początkującej osoby, która dopiero zaczyna, no to radzę, jeżeli macie Lipo 3S akumulator, to zaczynajcie na najmniejszej mocy. I te modele, tak jak mówię, te modele są bardzo dobre. Ja jestem bardzo zadowolony z tego modelu, zarówno z tego, jak i z mojego poprzedniego. Bardzo je polecam, ponieważ nic z tego nie mam, żebyście sobie nie pomyśleli, że mam jakieś profity z tego. Nie mam, po prostu polecam. Ja jestem bardzo zadowolony i znam grono osób, które również jest zadowolone z tego modelu. Tylko pamiętajcie, trzeba go wyczuć, tak jak z samochodem, normalnym, prawdziwym samochodem, tak samo z tym modelem trzeba go wyczuć. Jeżeli go wyczujecie, to wtedy coś mi tam... Aha, baterie w pilocie mi się rozładowywują. Na chwilę go wyłączę, żeby nam nie przeszkadzał. Także musicie wyczuć, bo no to, że jeżeli zaczniecie na pełnej mocy, tak jak tu widzieliście, z takim efektem i nagle wam wyrośnie krawężnik, czy drzewo, czy cokolwiek innego, jakaś inna przeszkoda, no to niestety, jak uderzycie z taką mocą, to go złamiecie. Także przykro mi bardzo, ale no takie są po prostu realia. Takie są realia i musicie na to uważać. Jeżeli będziecie zaczynać od najmniejszej mocy, w miarę wyczucia modelu będziecie zwiększać sobie tą moc, to równie tak jak ja będziecie bardzo, bardzo zadowoleni. Ja na chwilę obecną nie dołożyłem do niego dużo. Widzieliście w poprzednich filmach, kilka części wymieniłem, ale to do tej pory to był koszt, nie wiem, może 250-300 zł. Tyle wydałem na części. Znaczy na części wydałem trochę więcej, ponieważ dużo mam w zapasie. Ja mam po kilka rzeczy w zapasie, bo lubię mieć, ale rzeczy, które musiałem wymienić, złamałem, musiałem wymienić, to jest 250-300 zł, nie więcej. Także myślę, że jest Rezultat czy efekt jest dobry. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Myślę, że wyczerpałem na dzisiaj już temat. Następnym filmem będzie prawdopodobnie coś z koparki. Już tam kończę pomału moją modernizację, w sensie malowanie. Jakieś tam dołożyłem światła, LEDy. Też Wam to pokażę. Także mam nadzieję, że następnym filmem będzie ta koparka, a jeżeli nie, no to jeszcze mam tam inny model, który też Wam chcę pokazać. Albo no w międzyczasie przyjdą zębatki, przełożę i jeszcze raz sprawdzimy, czy coś w Quantumie jeszcze uzyskam. Aha, przepraszam jeszcze za takie, że tak powiem, zamieszanie, ale nie. Następnym filmem będzie jazda Quantumem po szutrze, ponieważ miałem tam jeszcze kilka osób, kilku z Was, moich widzów, prosiło mnie o właśnie taki film, gdzieś tam na szutrze, na jakichś takich wybojach, podskokach. Zrobię Wam jeszcze taki film, także następnym filmem będzie ten film właśnie. Jakieś wyboje, podskoki, szutry, takie rzeczy. Także już Was bardzo, bardzo gorąco na ten film zapraszam. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, do zostawiania łapek, do komentowania. Dajcie znać, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, co myślicie o tym programowaniu, o tym modelu, o tym pakiecie, o tym wszystkim. Macie pytania, macie jakieś problemy, wątpliwości. Zgłaszajcie się do mnie, jeżeli tylko <clears throat> będę umiał, będę w stanie, chętnie Wam pomogę je rozwiać, chętnie odpowiem. Jestem otwarty na rozmowy. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Cześć. Zwróćcie uwagę, jeszcze Wam chciałem tylko tak na szybkiego pokazać. Sorry za to piszczenie, ale już mi się baterie w pilocie rozładowują, ale chciałem Wam jeszcze szybko pokazać, o ile Quantum Plus jest lepszy od zwykłego Quantuma, to znaczy właśnie jak jedzie szybko rozpędzony i nagle skręcicie, no to on nie koziołkuje tak jak poprzedni. Zwróćcie uwagę teraz. O, widzicie, widzieliście to? O, teraz mi się go udało przewrócić, ale do tej pory, jak widzieliście, fajnie, fajnie mu to wychodziło trzymanie się drogi.